Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Ta historia nie będzie o duchach, lecz o ludziach. Wydarzyło się to, gdy byłam dzieckiem, może druga albo trzecia klasa szkoły podstawowej, nie pamiętam dokładnie, było to już wiele lat temu. Wtedy dzieci nie były tak świadome jak dziś. Zawsze mi w domu powtarzano, że nie mogę wsiadać z nikim obcym do auta, ale nikt nigdy nie tłumaczył mi, co dokładnie może się stać. Pewnego dnia wracałam z koleżanką ze szkoły. Szłyśmy na skróty, ale tak naprawdę to nadkładałyśmy kawał drogi. Prowadziła ona przez targowisko, które w dni targowe kwitło życiem, a poza tym pustka. Z targowiska prowadzi boczna droga wśród drzew, którą dochodzi się do części miasta bardziej uczęszczanej przez ludzi. Właśnie kiedy byłyśmy na tej bocznej drodze, zatrzymał się samochód, a tam młody facet, ciężko powiedzieć ile miał lat, dla dziecka oszacowanie wieku jest bardzo trudne, ale myślę, że raczej przed trzydziestką, i pyta nas, gdzie jest jakaś ulica, której nazwy nie pamiętam. Nie wiem, czy taka ulica była w naszym mieście, czy my jako dzieci nie znałyśmy jej. I mówimy, że nie wiemy. A on, że mamy z nim wsiadać do auta, on nas podwiezie, a my mu pokażemy, gdzie ta ulica. Moja koleżanka mówi, okej. A ja popatrzyłam na tylne siedzenie auta, gdzie leżał koc, gruby sznur i gazety. Takie, wiecie, dla dorosłych. Tak jak już wspominałam, my w tamtych czasach nie byliśmy świadomi wielu spraw, ale widząc to, wiedziałam, że jesteśmy w tarapatach. Zaczęłam stanowczo mówić nie, że nie wiemy, gdzie ta ulica i nie wsiadamy. I że musimy już szybko iść, bo mama przecież już na nas czeka, a mieszkamy tu zaraz blisko. Tak naprawdę do domu trzy kilometry. W głowie kotłowały mi się myśli. Co teraz? A jak on wysiądzie z auta i nas złapie? A koło nas pustka. Nikt nic nie widzi i nie słyszy. Na szczęście w końcu dał spokój i odjechał. Mówię do koleżanki, czy ty jesteś normalna? Wsiadłabyś z nim do samochodu? Widziałaś, co on miał w samochodzie? Ona zaskoczona zaczęła się coś głupio tłumaczyć. Ta koleżanka miała do domu blisko, a ja jeszcze trzy kilometry drogi pieszo. Bałam się, że gdzieś będzie czekał, ale dzięki Bogu dotarłam do domu bezpiecznie. Twoja słuchaczka. Koszmary.
Byłam studentką przygotowującą się już do zakończenia tego etapu w moim życiu. Wyprowadziłam się z domu rodzinnego, jednak odwiedzałam go średnio raz na dwa tygodnie. Znacznie częściej przebywała w nim moja starsza siostra. Zaczęło się powoli. Za każdym razem, gdy przyjeżdżałam, miałam okropne koszmary. Budziłam się cała zlana potem. A to coś mnie goniło, a to patrzyło na mnie złowrogo lub atakowało moich najbliższych. W czasie snu zmieniały im się nagle rysy twarzy i zamieniali się w jakieś demonopodobne stworzenia. Jedno było pewne, dobrze mi one nie życzyły. Mój obecny mąż, wtedy chłopak, gdy spędzał u nas pierwszą noc, również miał koszmary, na tyle niepokojące, że mnie obudził i razem siedzieliśmy do rana. Jest osobą dość twardo stąpającą po ziemi. Fakt, że sen wyprowadził go tak z równowagi, był czymś bardzo zaskakującym. Wtedy też nocami, wieczorami w domu zaczęła panować dziwna atmosfera, niepokojąca, taka obca. Moja siostra również zaczęła mieć koszmary. Nawet spała przy zapalonym świetle. Doszło do tego, że gdy została sama w domu, zadzwoniła do mnie panikując, że coś w tym domu jest i za żadne skarby świata nie zostanie tam na noc. Zadzwoniłam wtedy do swojej bliskiej przyjaciółki, by przyszła do nas i dotrzymała siostrze towarzystwa. Niemal natychmiast napisała do mnie, że w domu faktycznie cały czas ma wrażenie, że coś ją obserwuje. Do tego, gdy położyła się u nas, miała koszmary. Prześladowały one wtedy każdego z naszego domu. Zadzwoniła do mnie nazajutrz, pytając o runę do widzenia rzeczy niewidzialnych. Dostałam taką i pytała, co z nią zrobiłam. Sześć lat wstecz przechodziłyśmy przez etap zainteresowań zjawiskami paranormalnymi. Otrzymałam od niej wtedy na kartce namalowaną runę. Pozwalała ona podobno na wizję podczas medytacji. Nie wierzyłam w to. Kartkę schowałam z innymi starymi szpargałami i zapomniałam. Faktycznie, gdy koleżanka mi ją dawała, prosiła, abym ją zniszczyła po paru dniach. Zaskoczyła mnie. To nagłe pytanie i skojarzenie faktów. Wróciłam do domu i spaliłam kartkę, nie mając szczególnego przekonania, że to pomoże. Ale wszystko minęło od razu. I od tej pory brak już koszmarów, dziwnej, złowrogiej atmosfery nocą i nie ma żadnych dziwnych dźwięków, kroków, skrobań, bo to też było. Myślałam wtedy, że to wina starego domu, ale po spaleniu kartki to również minęło. Wniosek z tej historii wynoszę jeden. Nie bawimy się rzeczami, których nie rozumiemy. Pozdrawiam, M B.
Ktoś był obok niego. Przez kilka lat pracowałam jako opiekunka osób starszych. Jednym z moich podopiecznych był pan Piotr, zagorzały ateista. Kilkukrotnie dyskutowaliśmy na temat życia pozagrobowego. Ja uważałam, że po śmierci nasza energia nie znika. Przenosimy się w inną rzeczywistość. Pan Piotr natomiast uważał, że to absolutny koniec i potem nie ma już nic. Piotr zmarł nagle. Było to dla mnie wielkie przeżycie, ponieważ bardzo się zżyliśmy. Przyśnił mi się. Nie widziałam go, ale słyszałam jego głos. Mówił, że nie wie, gdzie jest. Jakaś przestrzeń ciemna. Czuje czyjąś obecność, ale nikogo nie widzi. Ktoś jest obok niego i chce go gdzieś poprowadzić. Jest mu chłodno, ale nic go nie boli. Czuje, że powinien się gdzieś udać, bo ciągnie go w pewnym kierunku, ale jeszcze zostaje. Inna moja podopieczna chorowała na Alzheimera. Choroba była tak zaawansowana, że kobieta praktycznie nie miała kontaktu z rzeczywistością. Gdy byłam na urlopie, przyśniła mi się ta podopieczna, całkiem zdrowa, elegancko ubrana, ze spakowaną walizką. Oznajmiła mi, że wyjeżdża, bardzo dziękuję mi za pomoc i wsparcie. Oponowałam, bo przecież była chora. Byłam pewna, że się zgubi. Ona jednak powiedziała, że już za późno. Decyzja została podjęta i ona odchodzi. W tym śnie starałam się zaryglować drzwi, ale okazało się, że moja podopieczna jakoś wyszła z domu. Zostawiła za sobą uchyloną furtkę do ogrodu. Nazajutrz otrzymałam telefon od szefowej z informacją, że pani Danusia odeszła w nocy. Wiem, że to tylko sny, ale były tak realne. Słyszałam i widziałam tych ludzi. Wierzę, że w obydwu przypadkach to nie była moja wyobraźnia. Od tego czasu jestem wyczulona na te realne sny i traktuję je poważnie. Pozdrawiam, Asia. Kochani, a teraz trochę inna opowieść, bo wydaje mi się taka nieco sfabularyzowana, ale ponieważ jest Halloween, to być może jest to właśnie odpowiedni dzień, by ją opowiedzieć. Bardzo dziękuję autorowi, bo postarał się, żebyście mieli prawie creepypastę, ale jednak opowiedział wydarzenia tak, jak mu się przydarzyły i jak je pamięta. Zapraszam. Kamel. Maksymilian i Kamil. Urodziliśmy się w połowie lat siedemdziesiątych i wychowywaliśmy się w małej miejscowości w województwie świętokrzyskim. Obaj chodziliśmy razem do przedszkola, do tej samej klasy szkoły podstawowej i szkoły średniej. Przyjaciele od dziecka. Ja szalony, on rozważny. Ja z dużym poczuciem humoru, on spokojny. Ja ten przystojny, on niesamowicie inteligentny. Ja wysportowany, on nie dbał o sylwetkę. Ja nie miałem przed nim tajemnic, on traktował mnie jak żywy pamiętnik. To była prawdziwa przyjaźń.
Ze względu na mój trochę szalony sposób bycia, Kamil nazwał mnie Mad Max, jak Mel Gibson w filmie o tym samym tytule. I tylko on tak do mnie mówił. Natomiast ja, jako mały chłopiec, zamiast Kamil mówiłem Kamel. I tak już zostało. Byliśmy jak Pyzdra i Kwiczoł, Flip i Flap, Chip i Dale. Kamel był najlepszym moim korepetytorem od przedmiotów ścisłych, natomiast ja próbowałem ukierunkować go muzycznie, rock i grunge. To ja pierwszy miałem dziewczynę, bo u niego nieśmiałość była silniejsza. Jako nastoletni chłopcy, będąc na wycieczce rowerowej nad Wisłą, obiecaliśmy sobie przyjaźń do końca życia. Kamel obiecał wtedy, że kiedyś w przyszłości będzie moim drużbą i ojcem chrzestnym pierwszego dziecka. Ja obiecałem mu, że jak będę kiedyś miał syna, dam mu na imię Kamil. Przebywanie i rozmowy z Kamelem to była czysta przyjemność. Czasami mieliśmy odmienne zdanie, ale nigdy rozmowa nie kończyła się kłótnią. Była nawet sytuacja, kiedy razem płakaliśmy. To było szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy dowiedzieliśmy się, że dzień wcześniej życie odebrał sobie nasz muzyczny guru, Kurt Cobain, lider zespołu Nirvana. Żaden z nas nie wstydził się swoich łez. Pamiętam tę rozmowę. Rozważaliśmy, jak taki człowiek mógł zakończyć swoją karierę. Jak można było odebrać sobie życie od tak. Co kieruje człowiekiem zdecydowanym na taki krok? Koniec szkoły średniej był dla nas trudnym okresem. Ja po szkole chciałem iść do szkoły oficerskiej, natomiast Kamel namawiał mnie na studia cywilne. Ja chciałem wyrwać się z naszej mieściny, on chciał w niej pozostać. Mimo podjętych decyzji, różnych pomysłów na życie i odległości, jakie nas dzieliły, to wciąż byliśmy przyjaciółmi. Na początku naszej rozłąki były obszerne listy, potem niekończące się rozmowy telefoniczne. Jeżeli tylko obowiązki służbowe mi pozwalały, jechałem przez całą Polskę, aby zobaczyć tę przemądrzałą japę, jak zwykle go witałem. Kamel zaś uwielbiał przyjeżdżać do mnie, bo tak jak ja, zakochał się w górach. Zdobywaliśmy kolejne szlaki, czasem w milczeniu, czasem w niekończących się rozmowach. Przyszedł rok dwa tysiące czwarty. Mały kościół w górach, ja z wybranką życia przed ołtarzem, a za mną Kamel, który chyba bardziej przeżywał ten dzień niż ja. Dotrzymał obietnicy. On jeszcze w wolnym związku, ale czułem, że już niedługo to ja będę mu podawał obrączki. W dwa tysiące ósmym roku jako oficer rozpoznawczy zgłosiłem się do wyjazdu na trzecią zmianę International Security Assistance Force, Afganistan, polski kontyngent wojskowy. Misja miała trwać pół roku i nikt nie mówił, że będzie spokojnie. Żona nie protestowała, ale Kamel robił wszystko, żebym nie wyjechał. Obiecałem mu, że wrócę w jednym kawałku.
dwudziestego sierpnia dwa tysiące ósmego roku. Jak zwykle upał nie do zniesienia. Wojskowe hamery, opancerzony Rosomak szykowały się właśnie do rutynowego patrolu. Jako dowódca patrolu miałem przed wyjazdem odprawę z dowódcą komponentu, a potem jeszcze ustalenia z zaprzyjaźnioną amerykańską armią. Przed wyjazdem wziąłem jeszcze prysznic i wybiegając z budynku w kierunku gotowych pojazdów, usłyszałem za sobą: Mad Max. Zamarłem. Tę ksywkę znał tylko Kamel. W bazie mówili do mnie wodzu albo oficjalnie, panie kapitanie. Wróciłem do budynku i pytam, który mnie wołał? Nikt pana nie wołał, odpowiedział zdziwiony sierżant z łączności. Jak nie wołał, jak słyszałem? Miałem podniesiony głos. Który z was robi sobie ze mnie jaja? Ale serio nikt pana nie wołał. Przecież wyraźnie słyszałem, jak ktoś z tego miejsca wołał Mad Max. Wszyscy patrzyli na mnie w osłupieniu. Kapitanie, tutejszy upał wszystkim daje się we znaki. Usłyszałem głos oficera dyżurnego. Proszę się uspokoić i przygotować do patrolu. Ale ja naprawdę słyszałem. I w tym momencie usłyszałem charakterystyczny mruk silnika Rosomaka, który jako pierwszy opuszczał bazę. A kto z nimi pojechał jako dowódca? Zapytałem. Szybka akcja na prośbę Amerykanów. Dowódca kazał wysłać porucznika Walka, wykrzyczał oficer dyżurny. A było się wracać i wkurzać na wszystkich? W drodze powrotnej patrolu stało się coś, co nie powinno się stać. Około godziny szesnastej Hammer wjechał na minę. Mieli tylko dwadzieścia kilometrów do bazy. Zapanował chaos. Wszyscy byli w szoku. Dostaliśmy informację, że Hammer totalnie zniszczony i nie wiadomo co z załogą. Po jakimś czasie już było wiadomo. Nie mieliśmy trzech żołnierzy. Moich żołnierzy. Trzech moich chłopaków, pełnych pasji, marzeń i nadziei. To był cios, po jakim człowiek nie jest w stanie się podnieść ani o tym mówić. Chciałem biec, chciałem płakać, chciałem ich ratować. Byłem okropnie zły na siebie, że nie byłem ze swoimi żołnierzami. Ale też było mi wstyd. Pomyślałem jednak o tym, że zostałem i żyję. Pierwsze, o czym pomyślałem po dłuższej chwili, to żeby zadzwonić do domu i powiedzieć, że nic mi nie jest. Psychicznie po takiej akcji niełatwo się pozbierać. Zadzwoniłem najpierw do żony i opowiedziałem jej wszystko. Podczas rozmowy żona cały czas płakała. Potem dzwoniłem do Kamela. Nie odbierał. Zadzwonię później, powiedziałem sobie. Obawiając się o nasze zdrowie, dowództwo zdecydowało, że kilku z nas wróci do kraju. Oficjalnie podano, że stwierdzono u nas zespół stresu pourazowego. Po kilku tygodniach niezliczonych badaniach wylądowaliśmy w kraju. Na lotnisku czekała moja żona. Rzuciła mi się w ramiona i strasznie płakała. Jestem już, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze, szlochała. Będzie, zobaczysz. Nie, nie, bo Kamel odszedł.
W pierwszym momencie nie zrozumiałem, co do mnie mówi, ale po chwili do mnie dotarło. Co ty mówisz? Tak, odebrał sobie życie. Zalała się łzami jeszcze bardziej. Powtórzyłem po niej bardzo wolno. Odebrał sobie życie? Kiedy? Dzień przed waszym wypadkiem w Afganistanie. Chciałem coś powiedzieć, ale nagle zrobiło się ciemno i cicho. Byłem spokojny. Wszystko będzie dobrze. Nagle zobaczyłem przed sobą jasny punkt. Powiększał się i stawał się coraz jaśniejszy. Słyszałem przytłumione głosy, które stawały się coraz wyraźniejsze. Panie Maksymilianie, słyszy mnie pan? Gdzie jestem? Co się dzieje? Zapytałem w momencie, kiedy doszło do mnie, co mogło się stać. Jest pan w szpitalu miejskim. Stracił pan przytomność na lotnisku. Ile czasu minęło? Za oknami było ciemno, więc mogło to trwać ze dwie, trzy godziny, ale mogło być tak, że byłem nieprzytomny kilka dni. Jest pan tu od godziny. Napędził pan żonie niezłego stracha. Za dużo wrażeń po przylocie. Nie, spoko. Na misji straciłem trzech swoich żołnierzy, a na lotnisku dowiedziałem się, że nie żyje mój najlepszy przyjaciel. Tak chciałem odpowiedzieć, ale przecież to nie jego wina. Wracaliśmy autem do domu w milczeniu. Dopiero w domu, po kąpieli, szybkiej kolacji, siedząc w swoim ulubionym fotelu, patrząc na kobietę mojego życia, zapytałem o Kamela. Powiedziała mi, że dała jej znać moja mama. Mówiła tylko, że ludzie głupoty gadają i żeby nikogo nie słuchać. Ostatnią sensacją na temat Kamela było stwierdzenie, że jako osoba majętna chciał zasmakować prawdziwego luksusowego życia i zaczął przygodę z niedozwolonymi substancjami. Fakt. Kamel jako główny administrator sieci potężnej firmy na brak kasy nie mógł narzekać. Ale to nie on. Ludzie z małych miasteczek żyją plotkami. Rodzina Kamela nie dementowała żadnej plotki. Prosili tylko o uszanowanie ich żałoby. Moje noce stały się bezsenne. Rozmyślałem, co się stało, że podjął taką decyzję. Przecież tyle rozmawialiśmy o Cobainie. Kamel, coś ty narobił. Byłem na niego zły i ta złość rosła we mnie z dnia na dzień. Jak już stwierdziłem, że jestem gotowy, pojechałem w swoje rodzinne strony. Cel był jeden – iść do Kamela. Cmentarz w moim mieście nie zaliczał się do dużych, więc nie miałem problemu z odnalezieniem grobu zawalonego zwiędłymi już wieńcami, wypalonymi zniczami. Rodzice Kamela chyba jeszcze nie doszli do siebie. Ale co z Aśką, młodszą siostrą? Uprzątnąłem grób. Siadłem na ziemi i wpatrzony mokrymi oczami w umocowaną na krzyżu tabliczkę z napisem Kamil żył lat trzydzieści trzy. Tłumiłem krzyk. Egoisto, obiecałeś mi tyle rzeczy. Obiecałeś. Miałeś być ojcem chrzestnym mojego dziecka. Mieliśmy na rowerach wyjechać na Śnieżkę. Miałem być twoim drużbą. Za to, co zrobiłeś, nie cierpię cię, rozumiesz? Kamel, dlaczego? Płakałem. Siedziałem ze dwie godziny, czekając chyba na odpowiedź. W drodze powrotnej chciałem odwiedzić rodzinę Kamela, ale zabrakło mi odwagi. Nie miałem na myśli moich zapłakanych oczu, bo tego się akurat nie wstydziłem. W drodze do rodzinnego domu spotkałem Aśkę. Zapytałem, czy chce ze mną porozmawiać, ale nie miała ochoty.
Ruszyła w kierunku swojego domu, ale nagle zatrzymała się, odwróciła i powiedziała do mnie: Max, Kamel miał schizofrenię. Kamel miał schizofrenię i zostaw tę informację dla siebie, proszę. Co? Szok. Kiedy wróciłem do domu, opowiedziałem wszystko żonie. Dużo czytaliśmy o tej chorobie, żeby choć w części zrozumieć, co się stało z Kamelem. Po paru dniach musiałem znowu jechać do Kamela. Grób był uporządkowany, świeże kwiaty, ktoś wkopał ławkę. Zapaliłem świeczkę, w milczeniu trochę posiedziałem, a potem wstałem i powiedziałem: Kamel, przepraszam cię. Do zobaczenia, przyjacielu. Co roku jeździłem do niego nie w rocznicę jego odejścia, ale w jego urodziny. Zawsze z gitarą, bo uwielbiał, jak grałem i śpiewałem. Udało mi się porozmawiać z rodzicami. Opowiedzieli o tym, jak choroba niszczyła ich Kamilka. Pytali mnie, czy to ja robię koncerty na cmentarzu, bo proboszcz im mówił. W dwa tysiące dwunastym roku, jak grom z jasnego nieba, spadła na mnie informacja, że zostanę ojcem. Byłem szczęśliwy, a zarazem strasznie się bałem. Ciąża była zagrożona, ale udało się. W lipcu dwa tysiące trzynastego roku na świat przyszła zdrowa córeczka. Wybór imienia nie sprawił nam żadnego problemu. Kamila urodziła się przez cesarskie cięcie. Niby wszystko w porządku. Długo siedziałem w szpitalu przy żonie i córce. Żonę wszystko bolało, była słaba i blada. Opowiadałem jej o planach związanych z naszą trójką, kiedy nagle do sali wbiegła pielęgniarka. Co się dzieje? Krzyknęła. Ja w szoku. A co ma się dziać? Kto włączył przycisk alarmu? Dociekała. Nikt się z miejsca nie ruszał. Siedzę tu przy żonie, ona obolała, nawet ręką nie może ruszyć. Ale ktoś włączył przy pani łóżku alarm. Podeszła sprawdzić włącznik, coś pokręciła, sprawdziła kroplówkę, spojrzała z bliska na żonę, podniosła leżące na niej koce i nagle krzyknęła. Cały zespół na czternastkę. Mirka, wołaj doktora. Przepraszam, co się dzieje? Proszę wyjść na korytarz. Ale coś... Wyjdź na korytarz, nie rozumiesz? W momencie, kiedy w krótkich żołnierskich słowach chciałem poinformować pielęgniarkę, że jest niemiła, do sali wbiegło kilka osób. Lekarz, który odbierał małą Kamilę, stanowczo poprosił mnie, abym opuścił salę i czekał na niego na korytarzu. Wszystko mi wytłumaczy. Coś było nie tak. Bałem się. Czekanie było dla mnie powracającym koszmarem. Tylko nie. Panie Maksymilianie, powiedział spocony lekarz, wszystko w porządku. Może pan iść do żony i córeczki. Nie wiem, jak to się stało, ale ten alarm uratował pańskiej żonie życie. Wiem, że jest pan żołnierzem, dlatego nie będę owijał w bawełnę, tylko wytłumaczę otwarcie. Macica pańskiej żony nie miała zamiaru się obkurczać. Mogło się to źle skończyć, ale ten dziwny alarm, który nas postawił na nogi... Dziwne. Nic więcej nie mówił, zresztą mnie i tak na korytarzu już nie było. Siedziałem przy zmęczonej tym całym dniem żonie, ściskałem jej dłoń, patrzyłem na nasz malutki skarb i gdzieś z tyłu głowy cały czas ta myśl. Dziwny alarm?
Mijały kolejne lata. Zmieniłem jednostkę wojskową. Przenieśliśmy się do większego miasta. Kama, mała Kamilka, miała już cztery lata. Była bardzo zaradnym, przebojowym i inteligentnym dzieciakiem. Postanowiliśmy zaszczepić u Kamy miłość do gór. I chyba ze skutkiem bardzo pozytywnym. Jako czteroletnia mądrala znała główne szlaki górskie, a w czasie naszych wędrówek zalewała nas oceanem pytań. Właśnie spędzaliśmy urlop w górach. W sierpniu pogoda zdecydowanie sprzyjała dalekim wędrówkom. Plecak z zapasem żywności i trzy uśmiechnięte buźki na szlaku. W czasie postoju w jednym z tych urokliwych górskich schronisk siedzieliśmy przy stoliku pod wiatą. Czas się posilić. Żona przygotowała małą przekąskę, a ja obserwowałem Kamę, która po prostu musi poznać wszystkich turystów będących w okolicy schroniska. Nie spuszczałem jej z oczu. Podchodziła do młodszych, starszych, grzecznie się przedstawiała, a potem standardowe pytania. Skąd jesteście? Gdzie idziecie? Byliście na czarnym szlaku? Widzieliście już żmiję? Piliście wodę prosto ze strumienia? Max, będziesz jadł to co my, czy te twoje wojskowe przysmaki? Żona zawsze się krzywiła, kiedy delektowałem się wojskową racją żywnościową przygotowaną jak na survival. Tym razem zjem z wami. A co masz? Skierowałem wzrok na stół. Mm, dla mnie więcej tego różowego. Śmialiśmy się zawsze z tego tekstu. Nagle uświadomiłem sobie, że już nie mam w zasięgu wzroku swojego dziecka. Wstałem, rozejrzałem się. Nic. Zawsze pilnowała się i nie odchodziła od nas. Wyszedłem spod wiaty i rozglądałem się. Nic. Ludzi sporo, kilkoro dzieci, ale nie widziałem Kamy. Tylko nie panikuj, powtarzałem w myślach. To mądra dziewczynka. I od maleńkiego nauczona jest, jak się zachowywać w różnych sytuacjach. Ruszyłem w kierunku szopy za schroniskiem i zobaczyłem ją wychodzącą z niewielkich zarośli. Kama, ile razy ci powtarzałem, że masz być w zasięgu wzroku? Mówiłem spokojnie, choć serce o mało nie wyskoczyło mi z klatki. Chyba z milion. Nie cwaniakuj, okej? Gdzie tam chodzisz po tych chaszczach? Odprowadzałam pana, bo zabłądził. Jakiego pana? Mówił, że cię zna i kazał cię bardzo przeprosić. Co? Powiedział coś jeszcze? Tak, ma na imię Kamel i żebym się nie bała. Dosłownie na sekundę odcięło mi dopływ powietrza. Oczy chyba wytrzeszczyłem jak dwa zielone wielkie arbuzy. Max, co się dzieje? Zapytała żona. W chwili, kiedy poskładałem myśli do kupy, skojarzyłem datę. A już nic. Dzisiaj jest rocznica odejścia Kamela, powiedziałem spokojnie. Pamiętam, a co? Nic. Mad Max w Afganistanie, alarm w szpitalu, wiele innych dziwnych rzeczy. Wszystko ma wspólny mianownik. Kamel. Dziękuję ci, przyjacielu. Max.
Duch w akademiku. Śledzę historię widzów i postanowiłam podzielić się również jedną z moich przygód. Ta jest dla mnie najświeższa i najbardziej zapadła mi w pamięć. Do tej pory nie wiem, co to było. Historia przydarzyła mi się w chorwackim akademiku podczas mojej wymiany studenckiej. Był to trudny czas, może jakieś dwa miesiące po pierwszych obostrzeniach. Byłam samotna, akademiki świeciły pustkami. Wcześniej nie zdążyłam nawiązać zbyt wielu znajomości. Jednego wieczoru, gdy siedziałam zdołowana po ciemku w pokoju oświetlonym jedynie światłem ekranu laptopa, kątem oka zobaczyłam jakby cień, który przechodził na wskroś pokoju. Spojrzałam w tamtą stronę i miałam wrażenie, że ta postać czy energia zauważyła, że ją widzę. Poczułam nawet jej zdziwienie. Stanęła na sekundę nieruchomo, jakby ją wryło w ziemię. Po czym skonfundowana i zmieszana poszła szybko w stronę szafy, obok której stało moje łóżko i jakby przeszła do sąsiedniego pokoju. Nie czułam, żeby ta postać była jakimś złym czy utrapionym bytem. Miałam bardziej wrażenie, jakby dwa różne światy nagle się przecięły. Nie mam pojęcia, jak to wytłumaczyć. Nie czułam tego jak kogoś zmarłego. W tym bycie dało się odczuć życie. W sumie nie bałam się tego. Byłam zdziwiona. Chyba że to był duch, który tam chodzi od wieków po tym akademiku i pierwszy raz ktoś go zobaczył, a był pewien, że jest bezpieczny wśród pijanych studentów. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich słuchaczy. Niestety anonimowa. Dziecięcy płacz. Tę historię opowiedziała mi bardzo bliska koleżanka. Jej ciocia została młodą wdową z kilkoma małymi dziećmi. Pewnego dnia, gdy była na cmentarzu, ona zajmowała się grobem, a dzieci, jak to dzieci, gdzieś tam sobie same chodziły pomiędzy pomnikami. Wiadomo, nie da się samej nad wszystkim zawsze zapanować. Wieczorem, gdy kładła dzieci spać, usłyszała w pokoju płacz dziecka, takiego niemowlaka, a dzieci tej pani nie były w wieku niemowlęcym. Kobieta zaczęła nasłuchiwać, skąd dobiega płacz i doszła do miejsca w pokoju, gdzie stał taki mały aniołek, figurka gipsowa, której nigdy w domu nie było. Więc pyta dzieci, co to jest i skąd to się wzięło u nas w domu? Jej syn powiedział, że sobie tego aniołka zabrał z cmentarza, bo mu się podobał. Mama zdenerwowana powiedziała mu, z rana idziemy oddać aniołka, odłożyć go na miejsce, z którego chłopiec go zabrał. I tak też uczynili. Okazało się, że figurka była z pomnika małego dziecka, niemowlaka. Później już nie usłyszeli w domu tego płaczu. Słuchaczka.
Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za te niezwykłe, bardzo klimatyczne i poruszające opowieści. Wiem, że spisanie tego, co Wam się przydarzyło, czy o czym słuchaliście od ludzi, którym ufacie, było dla Was na pewno wielkim przeżyciem i mam nadzieję, że emocje udzieliły się również słuchaczom. Przypominam, że ja w żaden sposób nie mam możliwości zweryfikowania tych opowieści, po prostu przyjmuję, że tak właśnie je odbieraliście, tak je zapamiętaliście i ja tak opowiadam je moim słuchaczom. Tak czy owak, są naprawdę niezwykłe. Jeśli przydarzyło Wam się coś interesującego, niesamowitego, niewytłumaczalnego i chcielibyście się tym podzielić, czekam na maile szeptanka małpa gmail kropka com. Proszę Was o popularyzację tego kanału, łapki w górę, komentarze, a kochanych autorów pozdrawiam bardzo ciepło. Wszystkiego niesamowitego. Do usłyszenia.